Witam, witam, tutaj Drzazga. Dzisiaj będzie miazga z paczuszki jednej, bo mam tylko jedną i raczej nie będę miał prędko drugiej, <laughs> drugiej, więcej. Także raczej to wrzucę po prostu. Mamy taką małą przesyłeczkę za kwotę... Mm, czekajcie. Za kwotę aż dwunastu złotych. <laughs> Aż. Także tu już a, rozpierdzielam karton. Yy, ale dobra, na spokojnie. Już mam giery wyciągnięte. Bardzo w ogóle fajny zestaw za dwanaście złotych. Yy, I patrzę w ogóle, że wielkość pudełek jest ciekawa. Mamy zestaw czterech przedmiotów, yy, więc wychodzi trzy złote od gry. I chyba tyle było. Mamy tutaj bardzo ciekawy zestawik do kompletu po prostu. Takie cieniutkie pudełka. Nie są to takie D V D boxy, takie wiecie, standardowe. Są to takie cienkie. Często w takich cienkich są, o, już zaspoilerowałem, są na przykład filmy, nie? I tutaj mamy, uwaga, uwaga. <gasps> Brakuje jednej części. Generalnie mamy tutaj z dziennika e, kolekcję. Mamy numer pierwszy, A B C z Reksiem. Dalej mamy e, po kolei dwójkę Inteligentne dziecko, Wesołe przedszkole Bolka i Lolka. Dalej mamy e, Liczę z Reksiem. Taka seria Inteligentne dziecko. I jeszcze mamy na numerze czwartym e, Koziołek Matołek Wynalazca. To akurat posiadam, ale nie w takiej formie. I brakuje numeru piątego. Okej. Ogólnie. Nie kupiłem tego, żeby z zamiarem, żeby to grać. Może <laughs> kiedyś, nie wiem, no naprawdę, może zrobię jakiś odcinek zbiorczy dla tego typu gier łamigłówek dla dzieci. Nie wiem, bo chcę sobie nagrać kiedyś ogólnie Reksia i Bolka i Lolka też mam. Mam taki stosik gier ogólnie z wydawnictwa Aidem Media, więc generalnie bardzo kusząca sprawa. I wiecie co, pozwolę sobie sprawdzić, czy ten sprzedający miał tą piątą część, bo nie mam pojęcia szczerze, która, co to mogłoby być. Czekajcie, jak to się nazywa? Inteligentne dziecko, dziennik gry. Zaraz zobaczymy. O, jest tutaj wszystko. Yy... O, ok, aha, okej. Okay. Reksio i Skarb Piratów jest piątką. Kurczę, szkoda, że akurat to, ale możliwe, że to mam. Dajcie mi chwilę. Nie mam, ale było kiedyś za dwadzieścia złotych i w sumie mogłem kupić. No ale dobra, trudno. Ale pokażę wam przy okazji, co mam z tych serii gier. Yy, poza tymi, co teraz pokazałem i odpakowałem, są jeszcze tutaj takie giery. Yy, ale wiecie co, zapomniałem w ogóle posprawdzać, czy są płyty w środku, jak one wyglądają. Tak wiecie, yy, Profilaktycznie. Nie, ładne są. Myślę, że będą git. Jest płytka w środku i jest gitara. Dobrze. Mamy więc, zacznijmy sobie od tego. Reksio Miasto Sekretów i Reksio i U F O. Taki dwupak za dwadzieścia złotych kiedyś był. No teraz może być droższy, bo różnie te ceny wyskakują. Proszę bardzo, takie dwie płytki. E, bardzo fajny zestawik. Również z tego typu jakby, no widzicie, zresztą też taki przedziałek po, po połowie jest. Nieco mam okładkę zniszczoną tutaj w prawym tutaj rogu, e, u was w lewym. E, nieco zniszczoną, ale i tak bardzo fajny pakiecik, bo jest tu Reksio i Skarb Piratów właśnie. Oraz dlatego raczej nie będę kupował tego inteligentnego dziecka numer pięć, bo już tu mam. Skarb Piratów i tajemnicze zamczysko z Bolkiem i Lolkiem. Także bardzo fajnie. Także to mamy. Mamy Reksio Kapitan Nemo. To też jest super sprawa, że to dorwałem. E, to od kolegi. Z tego co pamiętam, to był akurat Kapitan Nemo. Tak, tak mi się wydaje. I mamy jeszcze z Bolka i Lolka e, Piraci Korona Władzy. Coś takiego. Nie grałem nigdy. E, I Miasto Sekretów w takim osobnym boksie. Bardzo takim, takim grubszym, bardzo fajnym, z obwolutą, taki fajny. Tylko że po angielsku City of Secrets jest tytuł, ale ogólnie gra jest po polsku, tak? No bo, bo ma z tyłu ten... Nie wiem, dziwne, dziwne, że to jest po prostu po angielsku tytuł, ale spoko. Więc tak się prezentuje kolekcja z Reksia. Z gier Reksia, gry Reksio... Gry Reksio lista. Zaraz dojdę do tego, co, czego mi brakuje. Na gry online powinno być mm, seria Reksio, bo dokładnie. Miasto Sekretów jest. Wielki Odkrywca nie mam. Tajemnica Trzeciego Wymiaru też nie mam. Reksio i Kretes w akcji nie mam. Wesołe Przedszkole Koziołka Matołka to mam, ale to czemu to tu jest? Wehikuł Czasu nie mam. Czarodzieje nie mam. Reksio i Ortografia chyba nie było. Wesołe Przedszkole Reksia. Nie, chodzi mi o to takie przygodówki fajne. Ym, więc Reksio i Skarb Piratów jest. U F O jest. Czarodziei mi brakuje. Wehikuł Czasu. Nemo jest. Reksio i Kretes w akcji też tego nie mam. Tajemnica Trzeciego Wymiaru też nie mam. A Miasto Sekretów jest. Które jest najnowsze w sumie. A najpierwsze, najpierwsze jest Liczę z Reksiem w ogóle. O, to ciekawe. Potem A B C z Reksiem, a Skarb Piratów jest z dwa tysiące trzeciego roku. Taka ciekawostka. No, dzięki za oglądanie. Taka mała paczuszka, taki krótki odcinek, jako bonusowy. Prawdopodobnie go wrzucę jako dodatek do jakiegoś dnia, bo codziennie staram się wrzucać odcinki z let's playów moich. Tak sobie postanowiłem na ten rok. No i trochę grudnia już zacząłem z Gotikiem.
E, tak sobie postanowiłem, zobaczę jak to wyjdzie z tymi zagrajmy wy, a to jako po prostu, jak jest jakiś krótszy unboxing, to będę dorzucał go do danego dnia, a jak jest jakiś taki dłuższy, to po prostu jest jako odcinek danego dnia. Tak się to będę starał robić, ale ten prawdopodobnie wrzucę jako bonusowy, no chyba że mi braknie po prostu odcinków, to sobie go zachowam na jakiś dzień. Także dzięki za oglądanie. Nie ma za co dziękować za informacje bardzo cenne, ale chciałem was poinformować po prostu o tym, że teraz się będę skupiał na gameplayach, no bo generalnie to chciałbym zacząć przechodzić te gry, a paczuszek już tak nie chcę zamawiać, bo oszczędzam sobie na autku, więc no, chciałbym troszeczkę z tym przystopować, tak? Bo jednak e, śmiechy, chichy, a jak sobie podliczycie, ile tego wszystkiego było w tych odcinkach, to by było już no z parę, dwa, trzy tysiące może? Tak bym strzelał, nie wiem. W każdym razie, dzięki za oglądanie. Elo, elo. Kto to podliczy, ma u mnie browara. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Kto jest normalny, żeby to liczył.